Siemanko wszystkim. Mamy trudne czasy. Lepiej zostać w domu niż gdzieś jechać. Dlatego zabieram Was dzisiaj na łowisko, na łowisko, na którym wcześniej nie byliśmy. Nie jest to P Z W. Można powiedzieć, że jest to łowisko bardziej prywatne. O czym mówię, zobaczycie za chwilę. Także przygotujcie się. I co? Żeby tradycji było zadość, zaczynamy fishparty. Łowisko nie jest duże, nie jest też głębokie, dlatego zdecydowałem się dzisiaj na lekki zestaw, lekki zestaw spławikowy, żyłeczka zero zero osiem, spławik jeden gram, haczyk, śrucinka. Łowisko jest zanęcone, jest nęcone codziennie od dwóch tygodni, także ryba powinna się spławiać. No i co? I zaczynamy. Zobaczymy, co się będzie działo. Może w końcu coś uda się nagrać i wrzucić na kanał. Także trzymajcie kciuki. Jest siła, jest moc. Zaczynamy. Dobra, zestaw jest już w wodzie. Musimy zachować ciszę, bo znajdujemy się bardzo blisko wody, żeby nie spłoszyć ryby. No i czekamy na branie. Słuchajcie, niestety nie udało mi się nagrać pierwszego brania i pierwszej ryby. Właściwie to brania, bo ryba jest w podbieraku. Byłem zszokowany, że udało się coś złapać. Także słuchajcie, oto jest pierwsza szprotka. Wypuszczamy do wody i łowimy dalej. No, słuchajcie, coś zaczyna się dziać. Spławik pracuje na boki. Jest dobrze wygruntowiony, więc ciężko będzie go zatopić, ale słuchajcie, o, je, je, jest, o kurde, walczy. Walczy, to będzie coś większego. Uwaga! A kurde, jest. Jest. Tym razem makrela. Musicie mnie zrozumieć, niestety makreli nie mogę wypuścić, mamy ciężko. Trzeba zadbać o pożywienie, także makrela ląduje w siatce. Tak jak widzieliście, rybki biorą. Łowisko, choć niepozorne, okazało się łowne, co najważniejsze. Jest to dla nas jakaś nadzieja.
Na P Z W ostatnio było ciężko, ale widzicie, łowiska komercyjne jak najbardziej się sprawdzają. Nie wiem, godzina, może nie cała i dwie ryby. Szprot, szprotka. No mała ryba, nie będziemy jej męczyć, nawet nie byłoby za bardzo co zjeść. Makrela, rzadko spotykany gatunek na naszych wodach. No ale no, makreli niestety nie podarujemy, tym bardziej, że jest w sosie pomidorowym. Wyborna. No i co, siedzimy, łowimy dalej. Trzymajcie kciuki, może jeszcze coś się uda złowić. Także trzymajcie kciuki. Rybki niestety przestały współpracować. Nie wiem dlaczego, coś mogło je spłoszyć. Może coś większego wpłynęło w łowisko. Trudno powiedzieć, ale spróbuję zmienić trochę grunt. Może zarzucimy w drugi trochę dalej. Zobaczymy, może ten dalszy rzut coś przyniesie. Trzymajcie kciuki. Jest! Kurde, słuchajcie, jest odjazd. Robi się poważnie. No słuchajcie, niestety ryba nie chce dać za wygraną. Przymurowała, nie jestem w stanie jej oderwać. To musi być coś dużego. To już nie są żarty. Także muszę przerwać na chwilę nagrywanie. Czekajcie. O, chyba puściła, a nie, jednak nie. Także słuchajcie, muszę przerwać na chwilę nagrywanie, skupić się na wyciągnięciu ryby. Jak będzie bliżej powierzchni, to nagram. No niestety ryba dalej nie daje za wygraną. Staje się coraz silniejsza, mam wrażenie. Kurde. No, zobaczymy, to nie będzie łatwa łapanka. Jest, słuchajcie, puściła. Jezu, patrzcie co robi. Co to za potwór? O, jeszcze, jeszcze jeden zryw. Kurde, uda się. Jest! Jest, kurde, będzie potrzebny podbierak. Będzie potrzebny podbierak. Jest podbierak.
A, mamy go. Kurde, waleczna bestia. Ale to nie byle co. To nie jest byle co. Uwaga. Już go wyjmujemy. Jest. Jest nasz. Walka była ciężka. Ryba strasznie mnie zmęczyła. Następnym razem na takie łowiska trzeba zabierać cięższy sprzęt. Nie spodziewałem się tego zupełnie. Okazało się, że w tej wodzie są też tuńczyki. Tuńczyk, król mórz i oceanów. Miałem jeszcze chwilę posiedzieć, ale no nie dam rady. Ta mnie ryba tak wykończyła, że pora się zwijać. Zresztą jedzenie już mamy, trzeba coś innym zostawić, żeby też połapali. Przygotowali się na trudne czasy. Uff, kurde, nie mogę oddechu złapać. Także jak najbardziej polecam łowienie w domowym zaciszu. Zostańmy w domu, żeby to jak najszybciej się skończyło. Nie przedłużam. Zapraszam Was na grupę na Facebooku. Opis, w opisie będziecie mieli link. No i jak Wam się podobało, łapkę do góry zostawcie. No i oczywiście subskrybujcie kanał. Do zobaczenia nad wodą. Oby jak najszybciej.